Siema, jestem leonek 227, a ze mną jest mój brat.
Siema.
Dzisiaj będziemy pokazywać prezenty, które dostaliśmy od Gwiazdora.
Ta seria była na moim kanale przez 4 lata, ale teraz Leon ją przejął, dlatego dzisiaj pokażemy wam nasze prezenty w tym roku. U mnie odcinek z całej Wigilii będzie na kanale już niedługo, więc pokaż pierwszy, Leon. Chyba że ja mam pokazać.
Dobra, ja pierwszy. Dostałem taki zegarek. Nie wiem, co to jest za zegarek, taki niebieski, fajny.
To nie jest smartwatch?
No smartwatch. Smartwatch. No i teraz
A ja teraz to moim jedynym prezentem jest... O kurczę, nie ta strona.
PS5.
To jest piątka. Już grałem na niej, fajnie się gra. No, pokazuj, Leon.
Dobra, ja
Dalej ty.
Ja dostałem jeszcze od Gwiazdora płótna do rysowania, jest ich 9.
Putna.
No i... A dobra, no to idę po kolei.
Ja już nie mam nic więcej.
Jeszcze dostałem takie nauszniki. Jeszcze do tego były takie tubki czekoladowe, ale to jest, no czekotubki, ale ja ich nie brałem.
Czekotubki.
Kolejny. Dostałem taki plecak jeszcze z Barceloną i naklejkę Barcelony. I z tyłu jest jakieś... <laughs> Dostałem to, nie wiem, co to jest. Dobra, kolejny. I jeszcze dostałem pisaki takie posta.
<laughs> Wysypały się wszystkie.
Tak one wyglądają. No i mam ich 42 kolory. No. I coś jeszcze mamy?
Ja już jeszcze dostałem, więc ty jeszcze.
Ja też nie. To nic nie mam.
No.
No to na ten odcinek to już będzie na tyle.
A jeszcze przypomnijmy, że to nie wszystkie prezenty, bo jeszcze idziemy do naszej babci i pewnie będą też tam prezenty jakieś, więc może jeszcze coś więcej ja dostanę, Leon, ty też.
A.
Bo ja na razie mam tylko PS5.
No.
No i może już zakończenie.
I na ten odcinek też było na tyle. Zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie mój kanał, bo wbijamy do tego roku 100 subskrypcji i pa.
Do kolejnego! Do tego nie wbijesz.
Okej, no do kolejnego roku.
Tydzień został tego roku.
Pa. Pa.